W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, jesteś moim schronieniem. Ufam Ci całkowicie. Wierzę, że tylko dzięki Twojej pomocy uda mi się przetrwać każdy trudny czas. W Tobie cała moja życiowa nadzieja, która trwa we mnie na przekór przeciwnościom. Ojcze, Ty wiesz, co jest dla mnie w życiu najcenniejsze. Błagam, zaopiekuj się tym wszystkim. Składam moje skarby w Twoje dłonie, wiedząc, że od zawsze pochodziły one od Ciebie. Proszę, roztocz cudowną ochronę nad tym, co dla mnie ważne. Czuwaj nad najbliższymi mi osobami, nad sprawami, o których tak często myślę. Zawierzam Ci każdy mój dzień, z całego serca wierząc, że nie grozi mi nic złego w Twojej obecności. Panie Boże, proszę, poleć swym świętym aniołom, by czuwały nad moim życiem i nad tym, co je buduje. Niech sprawują opiekę nad moją rodziną. Niech strzegą nas od zła i pomagają pokonywać trudności. Pozwól im, proszę, stać na straży, podpowiadać nam, jakich wyborów powinniśmy dokonywać, jak nie zbłądzić przez pokusy szatana. Ojcze, błagam, ulituj się nad tymi, których kocham, nad wszystkim, co mam w sercu. Ty znasz mnie najlepiej i wiesz, czego potrzebuję. Proszę, nie odmawiaj mi swej łaski. Dopuść mnie jak najbliżej Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!